Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Newsów z Japonii. W dzisiejszym epizodzie porozmawiamy o powrocie Monogatari, czyli jednej z moich najukochańszych serii anime. Startujemy. Aniplex, pewnie najpopularniejsze przedsiębiorstwo produkcyjne w świecie anime, zapowiedziało ekranizację dwóch nowelek z uniwersum Monogatari. Mowa o monogatari Series Off Season oraz monogatari Series Monster Season. Co wiemy o obydwu dziełach? O czym traktują nowelki? Sprawdźmy to bez wchodzenia za bardzo w szczegóły. Off Season składa się z czterech tomów, publikowanych między piątego października roku dwa tysiące piętnastego a jedenastego stycznia roku dwa tysiące siedemnastego. Ich autorem jest oczywiście Ishin Nishio, czyli twórca poprzednich nowelek. Każdy z tomów przedstawia nam od jednej do czterech opowieści z udziałem różnych bohaterów. Co więcej, historie nie są ze sobą powiązane fabularnie, aczkolwiek posiadają wspólny motyw. Wokół jakich bohaterów koncentrują się zatem poszczególne tomy? W Orako Monogatari spędzimy czas z Sodachi, Kanbaru, Ogi, Tsukihi oraz Yotsugi. W Waza Monogatari z Shinobu, Devtopią Virtuoso Suicide Master, która jest nową bohaterką w serii, oraz z Karen, Tsubasą, a nawet dramaturgii. Nade Monogatari oscyluje natomiast wokół Nadeko. W Musubi Monogatari spotkamy się zaś z Koyomim, Tsubasą, kilkoma nadprzyrodzonymi bytami, a nawet szefem posterunku policji. Każda część wygląda obiecująco, chociaż największe nadzieje wiąże z Nade Monogatari. Położenie Sengoku jest bowiem naprawdę ciekawe. Mój optymizm umacnia jeszcze jeden fakt. Wszystkie dotychczasowe odcinki z udziałem Nadeko były fantastyczne, a to wróży dobrze. Monster Season składa się natomiast z sześciu tomów, publikowanych między dwudziestego lipca dwa tysiące siedemnastego a dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Nazwy arków brzmią następująco: Shinobu Monogatari, Yoi Monogatari, Amari Monogatari, Ogi Monogatari oraz Shino Monogatari. W pierwszej z wymienionych opowieści będziemy wspierać Koyomiego w rozwiązaniu zagadkowego śledztwa. Wątek detektywistyczny występuje też w Yoi Monogatari. Araragi poszukuje w nim zaginionej uczennicy, aczkolwiek zyskuje towarzyszy Mayoi, Shinobu oraz Yotsugi. Ononoki i Koyomi odegrają kluczowe role również w Amari Monogatari.
Bohaterowie ruszą na pomoc maltretowanemu dziecku. Opowieść pozwoli zabłysnąć także Nadeko. Ogi Monogatari oscyluje oczywiście wokół Ogi Oshino, natomiast Shino Monogatari wokół Shinobu, Koyomiego, a także Sengoku, Yotsugi oraz ukochanej postaci wszystkich fanów Monogatari, czyli Kaikiego. Shino Monogatari zapowiada się po prostu genialnie. Oshino i Araragi wyruszą bowiem w rodzinne strony Shinobu. Wszystko po to, by uciec przed wirusem, który zagraża życiu wampirów. W drugiej opowieści, czyli Nadeko Around, Sengoku i jej towarzysze staną oko w oko z szalenie groźnym przeciwnikiem. Jeśli wszystko pójdzie po naszej myśli, Shino Monogatari może okazać się czymś wybitnym, co przejdzie do historii serii. Porozmawiajmy jeszcze o twórcach. Obydwa tytuły wyjdą tradycyjnie spod skrzydeł studia Shaft. Funkcję głównego reżysera po raz kolejny pełnić będzie Akiyuki Shinbo. Natomiast rolę reżysera otrzymał Midori Yoshizawa. Yoshizawa pracował wcześniej przy Owari Monogatari oraz Zoku Owari Monogatari, aczkolwiek nie w większym wymiarze. Funkcja reżysera będzie dla niego nie lada zadaniem oraz wyróżnieniem. Fuyashi Ito ponownie zadba o odpowiednie poprowadzenie akcji i kompozycję tytułu, a projekty postaci znowu wyjdą spod ręki Akiyo Watanabe. Pani Watanabe będzie sprawować także pieczę nad pozostałymi animatorami. Skład ekipy jest zatem stabilny, co mnie bardzo cieszy. Nie chciałbym, aby najważniejsze funkcje zostały powierzone ludziom, którzy przy Monogatari jeszcze nie pracowali. A co z datą premiery? Cóż, obecnie nie jest ona znana. Jeśli prognozy producentów są jednak trafne, ekranizacje pierwszych opowieści powinny mieć miejsce jeszcze w tym roku. Nie muszę dodawać, że to wspaniała wiadomość. A co wy sądzicie o powrocie Monogatari? Która historia interesuje was najbardziej? Mieliście okazję czytać nowelki? Zapraszam do rozmowy. Zachęcam również do pozytywnej oceny filmu i do obejrzenia moich materiałów poświęconych uniwersum Monogatari. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!